Cześć, jestem Weronika. Dziś pokażę Wam mój ogon z Aqua Fun Tails. Są trzy części. Pierwsze to płetwa. Drugi to pokrowiec na płetwę. A trzeci to jest materiał. Teraz pokażę Wam dwa sposoby, jak zakładać ogon. Oto pierwszy sposób. Zakładamy pokrowiec na płetwę. Następnie zakładamy materiał na płetwę. I mamy ogon. Potem następnie chwytamy za płetwę i wyciągamy ją tak jakby na wierzch. Teraz wkładamy płetwę na nogę. A następnie naciągamy materiał. I mamy! Teraz pokażę Wam drugi sposób zakładania ogona. Najpierw zakładamy materiał na nogi. Normalnie, potem na resztę nóg i nakładamy płetwę.
I gotowe. Bardzo ważne jest to, żeby nakładać materiał na suchą skórę. To na razie, pa pa!